Zaczynamy ESKA News, a na początek pierwsze takie miejsce na Dolnym Śląsku. We Wrocławiu powstał halowy stok narciarski.
Pogoda i pora roku nie mają znaczenia. Tu zawsze panują najlepsze warunki do jazdy na nartach i snowboardzie. Stok ma zaledwie 12 metrów długości i 6 metrów szerokości, ale można po nim jechać w nieskończoność. Wszystko zbudowane jest ze śliskiej taśmy, która ucieka spod nóg do tyłu. Dzięki temu z techniką szusowania jest się do przodu.
Tutaj jedna drugiej nie może zostawić na lodzie. Poznajcie łyżwiarki synchroniczne z Łodzi.
W tej dyscyplinie liczy się synchronizacja ruchów, a zatem i precyzja oraz zgranie zespołu. Żadna zawodniczka nie może wyślizgać koleżanki, no bo sama zostanie na lodzie. Dziewczyny marzą o profesjonalnych występach i medalach, ale już sam trening przynosi wiele korzyści.
To jest i dla zdrowia, to jest jazda przy muzyce, to rozwija koordynację ruchu, to rozwija myślenie, to po prostu masa różnych rzeczy.
Dlatego dziewczyny do tych ćwiczeń bardzo się przykładają, bo nie chodzi o to, żeby prześlizgnąć się przez trening, tylko wślizgnąć się do elity.
W jednej chwili można przenieść się w czasie. W Krośnie powstało etnocentrum.
Tu łączy się przeszłość, przyszłość i teraźniejszość. Etnocentrum to miejsce, w którym można zobaczyć, jak wyglądało życie ludzi wiele lat temu, ale przy pomocy nowoczesnych technologii. A to wszystko powstało w wyremontowanym budynku dworca PKP. Za pomysł na zagospodarowanie tego miejsca czapki z głów.
Kierowcy w Warszawie <laughs> muszą bardzo się pilnować. Samochody z kamerami wyjechały na ulicę i sprawdzają teraz, kto i jak parkuje.
Warszawa jest pierwszym miastem na świecie z tak precyzyjnym systemem kontroli opłat za parkowanie. Taki jeden samochód potrafi skontrolować tyle aut, co 10 patroli pieszych, a po mieście jeżdżą dwa takie naszpikowane kamerami samochody Zarządu Dróg Miejskich. Te skanują tablice rejestracyjne, dane przesyłają do komputerów i w ten sposób sprawdza się, czy kierowcy zapłacili za postój w strefie płatnego parkowania. Szacuje się, że do tej pory nie robiło tego nawet 9 tysięcy osób dziennie. Teraz na takim parkowaniu mogą się nieźle przejechać.
Na co dzień składa klocki, ale teraz składa na wyjazd. Mateusz z Krakowa, jest to krok od spełnienia swojego marzenia.
Żeby to zrobić, musi zebrać 4000 zł na bilet i hotel w San Francisco w USA, bo to tam został zaproszony do udziału w naborze na superbudowniczego. Jeżeli uda mu się zebrać fundusze, dostanie szansę pokazania tego, na co go stać, a jak widać, stać go na wiele. Mateusz z klocków potrafi stworzyć prawdziwe arcydzieła. Robi to już od 10 lat. Specjalnie na tę okazję wybudował pół Polski. Od Krakowa przez Biskupin po Gdańsk. Na razie wszystko się układa. Połowę sumy już ma. No i to jest budująca informacja.
To tyle w tym odcinku ESKA News. Kolejny już za tydzień o tej samej porze. Piotrek Bukowski, do zobaczenia.